Jak jeździć dieslem i nie zatrzeć układu wtryskowego? Tu akurat pompa do N57. Nowa, oryginalna. Kluczowa rzecz, nie jeździć na pustym baku i uczulić swoją partnerkę, jeżeli jej dajecie ten samochód. To jest kluczowa rzecz. Nie kręcić w ogóle silnikiem, jeżeli jest dosłownie zero w baku. To jest po pierwsze. Druga rzecz, czystość benzyny. Nie wiem, nigdy nie miałem diesla, ale przypuszczam, że tam, bo na przykład w N53 nie ma czegoś takiego jak filtr paliwa wymienny. W dieslach przypuszczam jest. Dbać o to i go zmieniać. Częstotliwość, z jaką sprzedajemy pompy N w stosunku do serii B jest taka, że tych N-ek jest chyba po prostu więcej i nie mogę powiedzieć, że seria B pozbawiona jest wad, czyli B47 i B57, bo też ludzie je zamawiają i też chwalą się tym, że zajechały się. Nie przyznają się z jakiego powodu, ale po prostu puszczają opiłki, tak? Więc cały układ wtryskowy jest do czyszczenia, a czasami i do wymiany. Mowa o wtryskach i pompie. Koszt kolosalny, bo to jest 9032 zł razem z zaworem. No i w serwisie musisz ją oddać. My nie przyjmujemy starych pomp, nie chcemy szrotu. Możesz ją u nas kupić w dobrej cenie. Mamy nawet do B57S z 3.0D, ten taki mocny silnik. Jest ona u nas dostępna razem z zaworem, nowa, zapakowana, oryginalna. Więc jeżeli ktoś potrzebowałby, to zapraszam.